Mhm. Jednym z takich sportowców, którzy być może prawdopodobnie, tak się mówi, popełnili samobójstwo, jest Dawid Kostecki, którego znałeś doskonale. Ja też miałem okazję go poznać, no ale wiadomo, że w stopniu nieporównywalnym do ciebie. Ty wierzysz w to, że Dawid Kostecki się zabił?
Kurde, i widzisz, to jest kolejne pytanie, które <clears throat> nie znam na to odpowiedzi, ale wiesz, ja z Dawidem już miałem gorszy kontakt po tym, jak on był taki etap w jego życiu, że on to tak brał chyba też dość dużo narkotyku, odpłynął i ja mieszkałem wtedy w Stanach i ja dzwoniłem do niego, mówię: Dawid, co ty wygadujesz o tych ludziach, bo on ogólnie tam mówił do tego, do tego, później go gdzieś tam złapali.
Odpłynął trochę.
I była taka sytuacja, że nam się trochę kontakt pogorszył. Ja już nie miałem z nim takiego kontaktu jak wcześniej, więc czytałem tylko później, tak, że tak się stało. Kurde, no nie był to człowiek, który tak choć przez chwilę myślał. Poza tym on też bardzo kochał swoje dzieci. Ale wiesz, z drugiej strony wiem, co narkotyki robią z głową, więc nie wykluczam, chociaż no kurczę, ciężko mi w to uwierzyć, nie? Nie jestem polityczny, w ogóle się nie interesuję polityką, ale dziwne to na pewno, jeśli chodzi o Dawida, nie? On zawsze był taką wulkanem energii, gdzieś mówię, za dziećmi, za rodziną, ale narkotyki też robią swoje i przede wszystkim to one wywołują w nas te autodestrukcyjne myśli później przy zejściu, przy tych rzeczach.
Mhm. Dawid też jest bokserem, który mógł osiągnąć w pewnym momencie dużo, dużo więcej niż osiągnął.
No tak, no każdy stary mógł osiągnąć, to wszystko jest a Dawid zawsze był etyka pracy, miał zawsze zdrowo się odżywiał, no był takim perfekcjonistą w swoim fachu, co nie?
Mhm.
Ale mówię, przyszedł moment w życiu, gdzie narkotyki wzięły górę i to nie mówimy o kokainie, tylko tych mefedronach, tych takich substancjach, tych dopalaczach i chyba każdy z nas widział, że on też odpłynął, nie?
Mhm.
To nie był Dawid Kostecki, którego znaliśmy z walk, tylko wygadywał takie rzeczy w internecie, że ja sam w to nie wierzyłem, nie? Jak oglądałem. I to było widać, ktoś, kto wie, jak wygląda człowiek na substancjach psychoaktywnych, to było od razu widać, że to nie jest Dawid, nie?
Mhm.